Hej wszystkim! Dzisiaj yy, chciałem Wam pokazać małe nieszczęście, które mi się stało po tym, jak zostawiłem na wydruk bez opieki. Koryto mi się przykleiło za bardzo do e, pokrywy i niestety się wszystko popsuło. Dzisiaj będziemy wymieniać szkło ochronne, tak jak ostatnio to robiliśmy, tylko z dodatkową wymianą tej tutaj folii ochronnej czarnej, która też pilnuje wyświetlacz, żeby się nie zalał od środka cała maszyna. Dzięki temu mamy właśnie dwie zakupione okleiny i myślę, że to nam wystarczy. Także przystąpmy do działania. Przyda nam się na pewno dobre światło i w tym wypadku mam też pensetę. Delikatnie odklejamy. Widać, że bardzo mocno oberwało. Nie wiem, jak to się stało, że jakby po zakończonym wydruku, jak zostawiłem, po prostu rano wstałem i już było nieszczęście. Po prostu żywica w korycie się jakoś przebiła i zalała i się przykleiło wszystko. Tak wygląda odklejona całkowicie folia. Widzę, że tu jest troszkę zabrudzone i będę chciał to wyczyścić. A żeby to zrobić, potrzebuję troszkę alkoholu. Ja tutaj używam etanolu dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Do niego link chyba jest zamieszczony w poprzednim filmiku, ale tutaj też zamieszczę. Bardzo dobrze się sprawia, sprawdza do wydruków, do czyszczenia. No dobrze. Weźmiemy delikatnie sobie nasączymy i przejedziemy cały wyświetlacz. Musimy usunąć cały tutaj klej, wszystkie resztki żywicy, ale musimy to zrobić delikatnie. Najlepiej mieć ściereczkę z mikrofibry. Ta się powinna nadać, żeby nie porysować wyświetlacza. Na szczęście obsługa tego tutaj nie jest zbyt trudna.
Więc przy zachowaniu odpowiedniej cierpliwości i skupienia możemy sami dać sobie radę z tym wszystkim. Ale tak jak mówię, to wymaga cierpliwości. Jeżeli nie jesteście cierpliwi, poszukajcie kogoś, kto jest wystarczająco cierpliwy, bo szkoda byłoby zniszczyć wyświetlacz i mieć konieczność wymiany całego wyświetlacza, bo to już jest koszt praktycznie nowej drukarki. Bo teraz ta Photon Mono cztery K Anycubica drukarka jest w granicach tysiąca dwustu złotych, a sam wyświetlacz jest w granicach osiemset pięćdziesięciu. Kolejna taka ciekawostka, którą się dowiedziałem, której nie ma też w informacji w użytkowaniu tych drukarek ani i w ogóle, to tą folię F E P najlepiej wymieniać co około dziesięć tysięcy warstw. Taką informację uzyskałem od producenta drukarek na targach w Kielcach. I jak tak patrzę, to faktycznie po około dziesięciu tysiącach warstw ta folia już jest taka troszkę bardziej zużyta. Po odtłuszczeniu narożników bierzemy pierwszą taśmę. Pamiętajcie, to jest bardzo istotne, żeby dobrze wpasować.
No, powiem wam, że za drugim razem te przyklejenie tej folii jest dużo łatwiejsze. Połowa sukcesu już za mną. Teraz przystąpimy do wymiany szkła ochronnego, czy wymiany nałożenia szkła ochronnego, bo to trzeba nałożyć. Weźmiemy, użyjemy zestawu, który przyszedł oryginalnie.
W zestawie oryginalnym mamy oczywiście chusteczkę z mikrofibry, zanurzoną w alkohole ściereczkę i naklejkę do ściągania paproszków. Weźmiemy, wykorzystamy tą kartę, co dostaliśmy wtedy z, ze sklepu z telefonami. Teraz oczywiście bierzemy drugą folię. Również ją przyklejamy tak, żeby było dopasowane. Pamiętajcie, żeby się nie przesunęło za bardzo, bo wpłynie Wam to na jakość wydruku. Możecie mieć taki przypadek jak ja, że zetnie Wam figurki.
I mamy zestaw wymieniony. Musimy teraz wymienić folię F E P. Tu już mam rozebrane te czynniki pierwsze. Głównie dlatego, że no, folii się nie dało odratować, więc musiałem działać w danym momencie. Mamy tutaj folię F E P, którą zamówiliśmy razem z zestawem, który ostatnio pokazywałem Wam, jak zmontować. I możemy przystąpić do czyszczenia. Ja tutaj widzę, że ten zestaw jeszcze się trochę klei od żywicy, mimo że był długo myty. To go jeszcze sobie tym alkoholem przemyję. Jest też istotne, żeby tu było czyste w tym miejscu, ze względu na to, że tutaj dochodzi do docisku i że im mniej żywicy się będzie tutaj dostawać, tym większe szanse, że koryto będzie szczelne. Po wyczyszczeniu możemy przystąpić do skręcania. Najpierw sprawdźmy, żeby ramka do siebie pasowała. Jest to istotne, żeby zachować szczelność. Tu będzie, tak będzie najlepiej ją zmontować. I przejdzie tak.
Więc skoro wiemy, że ma być tak zmontowana, bo widzimy, że wszystkie otwory do siebie pasują, wkładamy pierwszy i odkładamy, pamiętając, że ten narożnik idzie do tego narożnika. Przyda nam się do tego wykałaczka jeszcze. Bierzemy folię F E P. I tak jak ostatnio już będziemy montować. Pierwsza warstwa ochronna, druga warstwa ochronna. O, uwaga, bo się elektryzuje. Przykładamy, tak żeby było w miarę równo. Przykładamy pierwszy i robimy otwór wykałaczką. Bierzemy pierwszą śrubkę, wkładamy do otworu i lekko przykręcamy. Tak już przykręcono. Bierzemy po drugiej stronie, naciągamy, robimy otwór, wkładamy śrubkę i przykręcamy. Przy kolejnym narożniku robimy podobnie, dociskamy, robimy otwór wykałaczką, dociskamy i wkręcamy śrubkę. Bierzemy ostatnią, naciągamy, przyciskamy Robimy otwór, śrubka, wkładamy i przykręcamy. I teraz mamy cztery narożniki zrobione. Nie dokręcamy ich jeszcze na siłę, bo musimy jeszcze pamiętać o innych śrubkach, o pozostałych. Staramy się zapewnić, żeby był jak największy naciąg. Żeby to się jednak trzymało wszystko i było naciągnięte jak bębenek.
Mając taki dźwięk, wiemy, że jest naciągnięta strona. Pozbywamy się nadmiaru folii F E P. I tak oto udało się odzyskać całość. Drukarka jest gotowa do druku. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że nie zrobiłem za dużo błędów. Jeżeli macie jakieś uwagi, zostawcie w komentarzu. Bardzo chętnie się zapoznam z waszymi opiniami. Do zobaczenia.